Cześć, siemano. Witam w ten piękny, mglisty, sobotni poranek. Mamy pierwszy początek listopada, <clears throat> a ja spaceruję na najwyższy szczyt Gór Opawskich, czyli na Biskupią Kopę 891 metrów. A podejście zaczynam od parkingu w miejscowości Jarnołtówek. Niestety od miejscowości Pokrzywna i szlakiem niebieskim i zielonym przez Gwarkową Perć, gdzie się znajduje duża drabina, ta nie da się. Po tych powodziach obydwa szlaki są zamknięte. No i dlatego idę tym. No i oczywiście Góry Opawskie na czele z Biskupią Kopą, która jest najwyższym szczytem, zalicza się do Korony Gór Polski, a nasz na podróżach to już jest przedostatni szczyt, czyli 27. Według prognoz to to mleko chyba opadnie. Przeszedłem już 700 metrów i jeszcze nie znalazłem żadnego oznaczenia szlaku. Na żadnym drzewie, nigdzie. Tam na dole było rozwidlenie. Poszedłem w prawo. Sugerowałem się trochę mapą googlową. Ale tam przede mną idzie dwie panie. I tak też trochę za nimi. Za godzinę będziemy mieli schronisko PTTK. Czyli idziemy żółtym szlakiem tu, za tymi paniami. A nad chmurami wygląda to tak. Tylko już słońce w tą stronę nas oślepia, ale jest mega pogoda i ciepło jest. Nie wiem, co tu się dzieje, ale wszędzie słychać piły motorowe. Z tej strony, z tej strony i z tej.
Tu zaraz mamy schronisko, a tam już za tym dziwnym budynkiem widać czubek wieży i szczyt góry. Jak widać, jest schronisko 55 minut. Tutaj szedłem, a dużo wyżej nad parkingiem, jak zostawiłem auto, jeszcze wszedłem z pół kilometra i był pierwszy znak do schroniska godzina 15. To troszkę mi się udało pośpieszyć, a tam ten szczyt to już jest Biskupia Kopa i wieża widokowa, na którą zaraz dotrzemy. Na Biskupem jeszcze mamy 20 minut. I znowu mi się trafiła piękna pogoda. Jakby co? 10 sekund. Jakby nie ta mgła, to by był cudo widok. Taki widok. Morze chmur. No i jesteśmy prawie. Jeszcze kawałek.
Ale tak z daleka jak się patrzy, to wygląda prawie jak morze, nie?
Jak coś to przestawiaj.
Taki ciemny kąt. Ramię to są takie trzy wierzchołki od prawej strony. To jest Szerak, Keprnik i Czerwona Hora. To jest taki Keprnik, to jest najwyższy po środku.
Keprnik bardzo ładna.
Tam zresztą byliśmy 2 lata temu. No i tam na lewo całkiem Pradziad, czyli najwyższy szczyt tutaj w całej okolicy, 1492.
Dziękuję bardzo.
A z tamtej strony, tam na południowy wschód widać Beskidy. Daleko na horyzoncie. Tak, trzeba tam przejść.
To jest niesamowite.
Chyba Szczeliniec też tam widać, jeśli dobrze widzę.
Tam tak jakby
Strzelnica z wieżą.
nie, na Strzelnicu nie ma wieży. Tak jak jest takie ramię.
A na strzelnicy nie ma, tak? Ale tak to nie wyjdzie to zdjęcie, bo jest pod słońce będzie, wiesz?
Aha, dobrze.
Wieża zaliczona, czas na dół. No i jak widać za mną najwyższy szczyt Gór Opawskich, Biskupia Kopa, 891 metrów zaliczona. Wieża widokowa zaliczona, no i oczywiście 27. szczyt Korony Gór Polski zaliczony na podróżach. Wracamy do auta. Ostatnie spojrzenie na wieżę, no idziemy z powrotem na parking i jedziemy dalej zwiedzać. Jeszcze tu wrócę. Trzeba przywieźć tutaj Mariolę, pewnie Julię, no i oczywiście przejdziemy Gwarkową Percią, jak już nareperują szlak. <clears throat> Dzisiaj było szybko podejście od parkingu, co zostawiłem auto żółtym szlakiem na sam szczyt Biskupiej Kopy zajęło mi godzinę 10 minut. Tu mamy Polskę, a tu mamy Czechy, czyli witajcie na waszej dalszej czeście. A tu Polska. I herbatka w schronisku, mamy kupę krawatów, a w tle oglądamy kolegę na YouTubie. Ciekawe, czy ktoś rozpozna swój film. Ale teraz jak się schodzi, jest tak cieplutko, słońce świeci, szlak suchy, kolory jesienne, pachną liście właśnie te suche. No całkiem przyjemnie. Jesień w górach. Polecam, coś wspaniałego. Teraz zniżamy się i na dole chmury. To ja. <laughs> Tu, ja, tu, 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 tu.
I niezłe słońce. Całkiem fajnie się idzie. I psów na tej górze jest bardzo dużo. Piesełów. Jak widać po tym kapturze już tu jest szaro, niemiło i zimno. Jak widać na tej mapce w Pokrzywnej, tu gdzieś zostawiłem samochód. Przeszliśmy kawałek, no i niestety gwarkowa perć. Ten szlak niebieski i zielony jest zamknięty. Chyba ze względu, że tutaj jest jakaś rzeczka i po powodzi to wszystko porozchrzaniało i jest po prostu te dwa szlaki zamknięte. Zamknięte. No i przyjechałem samochodem tu. Tutaj. Jarnołtówek. I żółtym szlakiem. Ale tego po drodze to ja nie widziałem. Nie wiem. Ale na znaku doczytałem gwarkowa perć 10 minut. No to trzeba przejść, zobaczyć. No to idziemy na to piekło. Zobaczymy, co to jest. Góra Biskupia Kopa zaliczona, ale jeszcze można było jakąś dodatkową atrakcję zaliczyć gór opawskich, a jest tutaj ich parę. Rozdroże pod piekłem, a to mamy piekło. To idziemy do tego piekła. Zobaczymy, co tu jest. <clears throat> Takie coś. Takie skały. <clears throat> Takie skały. Takie ładne skały. A tak wygląda z tej strony. Przejdźmy jeszcze do górą. No to tu znaleźliśmy to piekło. Mamy piekło. Takie coś. Idziemy poszukać jeszcze tej gwarkowej perci. Może da się. <clears throat> Może da się z tej strony podejść. Na znaku jest, że niebieskim szlakiem. Ale gdzie jest niebieski szlak? Tutaj.
Tu na drzewie znalazłem niebieski znak. Tu stąd przyszedłem żółtym, tam jest to piekiełko, a tu jest niebieski, czyli na gwarkową perć powinniśmy tutaj dojść. No to idziemy, próbujemy, nie poddajemy się jeszcze. No jest drabina. No i ta słynna drabina 11-metrowa z 35 szczeblami pokonana. Na razie w dół. Przejdę tu kawałek i zaraz wracamy. Bardzo tam nic nie ma. No to w górę. No i drabina zaliczona. No i przede mną parking, gdzie mam samochód. A ja przeszedłem równe 10 km. Taka pętelka. Biskupia Kopa i nasza 27. górka na podróżach zaliczona. Zajęło mi to 3,5 godziny. No trochę mi się zaszło, żeby zajść jeszcze na tą gwarkową perć, ale warto było. No i dziękujemy za wytrwanie do końca i pozdro. No i oczywiście zapraszamy na nasze kolejne przygody. I trochę ludzi już najechało. Samochody wszędzie stoją. Ciekawe, czy mnie nie zostawili, czy wyjadę. Ale może się uda. No to pozdro.